Post przerywany może obniżyć Twój testosteron o 30%. Wielu biohakerów sprzedaje post przerywany jako mega narzędzie anaboliczne do budowania masy mięśniowej, podnoszenia męskości i w ogóle, ale badania naukowe stoją dokładnie w opozycji. W jednej z prac podsumowano dostępne dane na temat wpływu postu przerywanego na stężenie testosteronu u młodych, aktywnych fizycznie mężczyzn i okazuje się, że ten spadek przy oknie 8-godzinnym wynosi od 17 do 27%, więc jest to istotny spadek stężenia testosteronu. I nie zrozum mnie źle, jeśli masz sporą nadwagę lub jesteś osobą otyłą, to nawet jeśli poprzez post przerywany schudniesz, to najprawdopodobniej stężenie Twojego testosteronu się podniesie, ponieważ w zasadzie nie ma lepszego boostera testosteronu niż redukcja masy ciała osoby otyłej i w niektórych badaniach wzrost poziomu testosteronu wynosił nawet 50%. Z drugiej strony, jeśli jesteś osobą relatywnie szczupłą, która jest aktywnie fizyczna i zależy Ci na tym, żeby mieć możliwie jak najwyższy poziom testosteronu, to niestety post przerywany nie jest tutaj idealnym narzędziem. Może mieć inne zalety z punktu widzenia na przykład dostosowania do Twojego stylu życia i tak dalej. Nie odrzucam tego całkowicie, bo sam jestem osobiście takim umiarkowanym zwolennikiem postu przerywanego, ale nie przypisuj mu proszę magicznych, nieudowodnionych, a wręcz obalonych właściwości, takich jak podwyższenie testosteronu.